Kto tutaj dzwoni? I ja sobie spałem przed chwilą i jest 3:00 w nocy. A kto ciągle dzwoni z mojego telefonu? Słyszę to, ale czemu jest tak późno? Kto by do mnie dzwonił o tak późnej godzinie? Luczek, wstawaj! Nie słyszysz, że ktoś dzwoni na mój telefon?
Weź, zostaw mnie, chcę iść spać. Nie budź mnie, poczekaj, idę na drugi bok. O ma, o.
Co? Luczek? No dobra, to jest w sumie mój telefon, odbierzmy go, ale czemu ktoś do mnie dzwoni o 3:00 w nocy? Dobra, weźmy ten telefon i... O, halo, dzień dobry, kto tam?
Hej, i witam cię, Pimpek, chodź na dół, jestem pod twoim domem, otwórz drzwi.
Zaraz, czy ty jesteś TV Woman? Dobra, czekajcie, jak to pod moim domem? Chwila, ja czegoś nie rozumiem. Zobaczmy sobie, nikogo tutaj nie widzę. O nie!
Otwórz Pimpek, otwórz drzwi na dole.
Tutaj jest TV Woman! Czekajcie, to jest niemożliwe! Dobra, zejdźmy tam na dole, zobaczmy, czy to faktycznie ona! To jest TV Woman, która tutaj podeszła!
Otwórz drzwi albo cię rozwalę.
Co? Co ty powiedziałaś, TV Woman? Nie, nie podchodź do mnie, na pewno nie otworzę ci teraz tych drzwi.
Otwórz te drzwi, bo się wkurzę.
Nie, czekajcie, TV Woman rozwala nam dom! Ona zaraz tutaj wejdzie! Szybko, szybko, Luczek! Alarm, alarm, alarm!
O, co się stało?
Nieważne, nie zadawaj pytań! Szybko wchodzimy do szafy, bo zaraz się stanie coś złego!
Ale co jest, Pimpek? Ogarnij się, o 3:00 w nocy mi ty mnie budzisz, jaka szafa, gdzie my jesteśmy? Chyba wracam.
Spokojnie, spokojnie, Luczek, poczekaj, zaraz zobaczysz, że ktoś wejdzie do naszego domu!
Gdzie ty jesteś, Pimpek? Chodź tutaj.
O nie, tutaj jest ta TV Woman! Ona szuka mnie w moim domu! Dlaczego? Jest mega straszna! Na szczęście jesteśmy w szafie, nic nam się nie stanie. O nie, ale ona jest bardzo zła.
Przyjdę tutaj jutro, pamiętaj o tym, będę jutro.
I rozwala mi dom! I uciekła ta TV Woman. Słyszałeś to, Luczek? Co to w ogóle było?
Co to jest, stary? Nie mogę, nie, dobra. To są jakieś żarty, to mi się śni, weź mnie uszczypnij. Ja idę spać, nie przeszkadza mi, to były jakieś halucynacje.
Nie, Luczek, to było naprawdę! Nie widzisz, że nasz dom jest zniszczony? Halo! No nie wierzę w to, Luczek, o co tutaj chodzi? Dobra, wiecie co? Ja może też pójdę spać. Może tylko mi się wydawało?
Czemu do mnie dzwoni telefon o 3:00 w nocy? To mi się śni, czy co? Dobra, biorę ten telefon. Może pójdę do Pimpka. Pimpek, wstawaj, Pimpek!
Ała, ała, co ty mnie budzisz? Przecież ja sobie smacznie spałem. 3 minuty temu wstałem przez TV Woman. Dlaczego znowu mnie budzisz?
Nie słyszysz, ten telefon dzwoni, coś tutaj się wydarzy za chwilę, tak się strasznie boję.
No i nie obchodzi mnie to. Jak do mnie dzwonił telefon, to ty nawet nie wstałeś. Ale dobra, odbierz go, pomogę ci.
Trzymaj ty ten telefon, ja nie chcę z tym rozmawiać czymś.
Czy, jak to, z czym? Dobra, halo, dzień dobry?
Halo, dzień dobry, cześć, Pimpek.
Kim mam przyjemność rozmawiać?
Jestem Speakermanem. Wyjdź przez balkon.
Jak to, Speakerman? Ale czemu ty do mnie dzwonisz o 3:00 w nocy?
Cześć, witam cię!
Speakermanie?
Chodź tutaj!
Wow, czemu ty rzucasz rakietami? Nie, zostaw mnie!
Zniszczę ten dom!
Co ty robisz? Czemu ty rozwalasz to wszystko?
Pimpek, uciekajmy, wiejmy, ten dom jest nawiedzony i telefony, wyrzućmy telefony!
Dobra, masz rację, szybko wyrzućmy ten telefon, tego jest już za dużo, może przez okno, a masz!
To nic wam nie da! <laughs> Za chwilę przyjdę i zniszczę wam dom do końca! <laughs>
O nie, ile on ma rakiet! Luczek, to będzie mega, ale to mega straszne.
Ja się boję, dobra, uciekajmy stąd.
Czekaj, Luczek, czy ty słyszysz to samo co ja? Dzwoni teraz nasz telefon domowy.
Nie, telefon, kolejny telefon, ja nie chcę, nie, ja idę chyba do szafy.
Nie, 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 chodź tutaj ze mną, musimy to odebrać. No chyba nie może się stać nic gorszego niż ten Speakerman i TV Woman, prawda?
Nie. O nie, do widzenia, ja nie chcę już nic, żadnych przygód.
No dobra, to zostań w szafie, a ja odbiorę sam ten telefon. Nie wierzę w to, on jest taki stary, kto do nas może dzwonić? Halo, dzień dobry?
Halo, dzień dobry!
Kto tu dzwoni? Czemu pan ma podobny głos do Grimisa?
Para pa pa pa. W miejscu tego domku powstanie McDonald's, więc proszę się wynosić, bo inaczej zniszczę wszystko.
Jak to? Co? Jaki McDonald's? Przepraszam, panie Grimisie, nie da się może jakoś porozmawiać z panem? Gdzie pan tutaj jest, Grimisie?
Jestem na zewnątrz, przyjdź do mnie.
Zaraz, co to jest? Tutaj jest Grimis i przed naszym domem jest mnóstwo Grimis Shake'ów. Dlaczego? O, on trzyma w swojej ręce dwa Grimis Shake'i i cały czas je stawia.
Tutaj będzie McDonald's i będzie fabryka Grimace Shake'ów.
Nie, nie możemy na to pozwolić! Grimisie, daj nam jeszcze chwilę czasu! Nie możesz tego zamienić od razu w McDonalda!
Musicie się stąd zwijać.
O nie, i on ucieka! Widzicie to? Ja cię kręcę! Co to było? Tak być nie może! Musimy się jakoś obronić! Te wszystkie trzy postacie chcą nas zniszczyć, ale my tak łatwo się nie poddamy! Trzy postacie zadzwoniły do nas o 3:00 w nocy i każda z nich chce nas zniszczyć. Luczek, my na to nie pozwolimy! My się dzisiaj zabezpieczymy i ten oto dom, który jest mega zniszczony i pełen Grimace Shake'ów, zamienimy w najbezpieczniejszy dom na świecie. Tak, że żadna z tych osób nas nie rozwali.
Ja nie wiem, czy to się uda, czy to jest na pewno dobry sposób, żeby obronić się, nie lepiej stąd pójść?
Luczek, a co? Mamy się poddać i oddać nasz piękny dom w życiu! Nigdy na to nie pozwolę. Dlatego pomimo tego, że jest 3:00 w nocy, zabierzmy się za zabezpieczanie tego oto domu. Na samym początku rozwalmy te wszystkie Grimace Shake'i. Dlaczego jest ich tutaj tak dużo?
Ten głupi Grimace Shake na pewno nie opanuje naszego domku.
Teraz wypadałoby zalepić te dziury, no bo ten teren Jest pełen dziur! To wygląda bardzo brzydko. A tutaj jest telefon, z którego dzwonił Grimace Shake. Trzeba to zniszczyć w tej chwili!
Rozwalaj!
No i pięknie, teren z zewnątrz jest gotowy, ale nasz domek jest mega zniszczony. Szybko, Luczek, naprawmy to, zanim będą jeszcze większe dziury w naszym domku. Oh yeah, nasz domek jest już naprawiony, czyli wszystko wygląda tak, jak na samym początku. Ale teraz, Luczek, czas się zabrać za zabezpieczenia, bo ten domek musi być najbezpieczniejszy na świecie.
Chodź, Pimpek, do mnie, na samym początku mam pomysł, dajmy takie drzwi.
Ej, to jest mega super pomysł! Ale czekaj, Luczek, te drzwi są zabezpieczone, ale zapomniałeś o tych drzwiach! Te też trzeba wymienić, bo one są drewniane!
Jasne, że tak, lepsze są takie pancerne, zobacz, nawet strzały to wytrzyma.
No pewnie, myślę, że teraz TV Woman nie przejdzie przez te drzwi.
Ale wiesz co, Pimpek? Możemy jeszcze zmienić ściany na takie żelazne.
Tak, to jest super zabezpieczenie! Żelazne ściany zamiast tego drewna, bo to drewno, no jest w sumie dosyć słabe, dlatego może to czas zamienić. Wow, ale żelazny dom! Teraz to już na pewno nikt nie wejdzie bez naszego pozwolenia.
Pimpek, to nie wystarczy. Ja naprawdę się strasznie boję, ale patrz, co mam. Musimy jeszcze bardziej zakleić te okna.
Wow, co to jest? Ale zabezpieczenie drewniane! No teraz te drzwi i te okna są tak zabite, że już nikt tutaj nie wejdzie. Teraz zróbmy fosę! Robimy ogromną fosę dookoła tego domku. No i uwaga, koniec! Udało się! Skończyłem robić tą fosę. Jest ona naprawdę potężna. Ale co to za fosa bez żadnych pułapek? Dlatego teraz wylejemy tutaj wszędzie lawę, żeby ktokolwiek, kto tutaj wpadnie, niestety, ale dostał, że tak powiem, gorącej kąpieli. <laughs> O tak, ta lawa wygląda naprawdę strasznie. Gdybym ja był intruzem, to na pewno nie chciałbym atakować tego domku. Mamy jednak leciutki problem. Jak mam się dostać do mojego domku, kiedy nie ma tutaj żadnego przejścia? Dlatego z pomocą przychodzi do nas most. Jak widzicie, możemy go postawić w tym miejscu. Proszę bardzo, most jest skończony, ale on jest z drewna. Wygląda bardzo niebezpiecznie, ale spokojnie, da się normalnie przez niego przechodzić.
Dobra, Pimpek, ten most wygląda naprawdę ekstra i oni będą mieli przeszkodę.
Jaką przeszkodę? Co ty masz w ręce?
Zobacz, co przygotowałem. To będzie jeszcze cięższa przeprawa dla tych potworów.
Wow, to jest mega dobre zabezpieczenie! Dobra, zróbmy to dookoła naszego domku! Postawmy jeszcze coś takiego. To jest zabezpieczenie, które mówi, żeby nie podchodzić do naszego domu, bo jeżeli ktoś podejdzie, no to niestety, ale może go spotkać coś niemiłego.
Pimpek, mam jeszcze jeden genialny pomysł, bo jak będą te potwory chciały przejść tędy, to musimy zrobić na nich jakąś pułapkę tutaj.
Ej, to jest idealny pomysł! Pułapka, tylko jak ty chcesz to Zrobić?
Zobacz, taka wielka dziura, a w środku wylejmy na przykład toksyny i te toksyny oczywiście palą graczy.
O tak, ale Luczek, jest pewien problem. Przecież to widać, że tu jest toksyna na środku pola. Jak niby myślisz, że ktokolwiek tutaj wpadnie?
A to spokojnie, ponieważ mam tutaj taki oto blok, który się pokrywa, widzisz to?
Co? Ej, faktycznie, ale to jest normalny blok kamienia i co on niby robi?
Nie, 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 to nie jest blok kamienia, to wygląda jak blok kamienia, ale tak naprawdę to jest pułapka i się wpada do tego.
Czekaj, naprawdę? Chwila, wskakuję tutaj i wpadam do pułapki. O nie, ej, aż mi się kręci w głowie. Ta pułapka jest niesamowita, Luczek. Nasz dom jest naprawdę dobrze zabezpieczony, ale teraz wydaje mi się, że musimy zrobić specjalnie pułapkę dla danej osoby, która do nas zadzwoniła. Czyli teraz zróbmy pułapkę na TV Woman. I przygotowałem tutaj mnóstwo telewizorów. Spójrzcie na to. O matko, ile ich tutaj jest! Najróżniejsze telewizory na świecie. Tylko właśnie nie wiem, który telewizor byłby najlepszy, żeby TV Woman nie weszła do naszego domu. Pomyślmy, który byłby najlepszy. Wydaje mi się, że ten telewizor wygląda najbardziej jak TV Woman. Dlatego, wiecie co, jego muszę wziąć jak najwięcej, ale reszty telewizorów też użyjemy. Ponieważ w tym miejscu, zaraz obok naszego domku, zrobimy ogromną wystawę telewizorów. Tutaj będą telewizory z całego świata. Ja nie wierzę, ile tutaj jest telewizorów. To będzie raj dla TV Woman. A my powiemy jej, że będzie mogła sobie wziąć te telewizory, o ile zostawi nasz dom w spokoju. Myślę, że na pewno wybierze te telewizory, bo to wygląda serio dobrze. Teraz pora przygotować coś dla Speakermana. On był mega, mega wielki. I naprawdę nie wiem, jaki może być jego słaby punkt. Ale po prostu postawię tutaj mnóstwo czerwonych rzeczy. No bo ten Speakerman był czerwony. I będę liczył na to, że mu się to spodoba. Mam nadzieję, że nie będę musiał z nim walczyć. Widzieliście, jaki on był wielki? No i teraz przyszła pora na Grimisa. Widzę, że Grimis zostawił tutaj swoje Grimis Shake'i i mówił coś, że chce zbudować swojego McDonalda. Ale my pokonamy go własną bronią. Zbierzmy te Grimis Shake'i do naszego ekwipunku, one nam się przydadzą. Teraz wrzućmy te zebrane Grimis Shake'i do kotła i poczekajmy chwilę. I zobaczcie, co tu się stało. Stworzyliśmy ogromnego Grimis Shake'a. Zobaczcie, jaki on jest wielki. Wow, on mi się nawet nie mieści w moim ekwipunku. A tak wygląda w mojej ręce. O matko, jaki on jest wielki. I teraz zrobimy pułapkę z Grimis Shake'iem. Tutaj postawimy tego Grimis Shake'a, który jest największy na świecie. Zabezpieczymy ten teren tą terakotą. A teraz najważniejsza część. Przekopiemy się Na sam dół! No i mamy to ogromna dziura, która prowadzi do otchłani. I kiedy Grimace będzie chciał wziąć tego Grimace Shake'a, wpadnie tutaj na sam dół! Ale przed tym zalepmy to tym niewidocznym blokiem, tak jak Luczek zrobił to na samym początku. No i myślę, że jesteśmy wystarczająco zabezpieczeni na każdą okazję, ale zaraz, gdzie jest Luczek? Ej, Luczka dawno nie widziałem! Luczek! Jesteś gdzieś tutaj? O co tutaj chodzi? Czemu ja go nigdzie nie widzę? Luczek! Gdzie ty? O, widzę cię! Ej, zaraz, zaraz, czekaj, co ty tutaj robisz? Czemu ty zamieniłeś tą szafę na żelazną? Dobra, wyłaź! Zaraz nas zaatakują te osoby!
Nie. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie widzisz mnie wcale.
Nie no, Luczek, przestań się bawić, serio, to jest poważna sytuacja. Wychodź z tej szafy i pomóż mi się bronić.
Wiesz co, ja chyba nie chcę się bić z tymi potworami, ale no naprawdę nie chcę iść, nie wychodzę.
Co? Co ty powiedziałeś? Otwieraj te drzwi natychmiast, bo się zdenerwuję. No już, w tej chwili.
Nie, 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 ja ci nie otworzę, ale w skrzynce masz przedmioty, które pomogą ci się bić. To ja się idę położyć i nie widzisz mnie?
Czekaj, co? No ja cię widzę cały czas przez te drzwi, <laughs> nie ukryjesz się przede mną. Luczek, serio mnie zostawisz? No nie wierzę w to, widzowie, Luczek się zbyt boi i teraz sam będę musiał się obronić przed tymi wszystkimi strasznymi potworami. Ale powiedział, że w tej skrzynce mamy rzeczy jakieś i faktycznie, ale itemy! Wow, zbieramy to wszystko, zbroja TNT, jakieś mega mocne przedmioty, czyli to, co lubię najbardziej. Oh yeah! Patrzcie, jak ja wyglądam! Jestem Pimpek żołnierz i nic mnie po prostu nie powstrzyma. <laughs> Ale chwila! Czy mi się wydaje, czy ja widziałem kogoś przed naszym oknem? Jest tam TV Woman! I co ona robi? Tu jest przeszkoda! <laughs> Na pewno w nią wpadnie, widzicie? Tu są kamienie, ale ona się patrzy i czekajcie. Nie, nie gadajcie, ona idzie bokiem! Co? Przeszła przez tą przeszkodę Luczka! Nie wierzę w to. O, to się źle skończy i jest teraz pod moim domem.
Słyszycie mnie? Halo, to ja, TV Woman, przyszłam was zniszczyć.
O nie, czekajcie, co ona ma za broń? Chwila, wiecie co? Ona do nas strzela z minigana! Czekajcie, czekajcie, stop! Musimy jej teraz powiedzieć o tych telewizorach. Może się dogadamy.
Cześć, Pimpek, chodź, zniszczę cię.
Nie, poczekaj, TV Woman, mam dla ciebie super propozycję.
Nie, nie chcę żadnej propozycji.
TV Woman, ale na pewno tobie się to spodoba. Ja wyjdę oknem, a ty chodź za mną, bo serio, to jest mega fajna rzecz.
No dobra, pokaż mi to.
Patrz, chodź za mną! Widzisz, co tutaj jest? Tutaj masz mnóstwo telewizorów! Chciałabyś takie dostać, co?
Telewizory kocham, wow, ile telewizorów, to jest mega, to jest mega.
Bardzo ci się podobają te telewizory. W takim razie mogę ci je wszystkie dać. Pod jednym warunkiem, że zostawisz mnie, Luczka i nasz domek w spokoju. Zgoda?
Dawaj mi te telewizory teraz.
Ała! Przestań mnie bić! Dobra, dobra, weź sobie te telewizory, już Już, już, no nie mogę, zobaczcie, zabiera te wszystkie telewizory, ale mam nadzieję, że dotrzyma swojej obietnicy i ucieka. Patrzcie, ucieka stąd! Czy ona naprawdę chciała jedynie telewizory? Uff, udało nam się, ale to jeszcze nie koniec. Czy ja tam z tyłu widzę Grimisa? O nie, kolejna postać do nas podchodzi. Czekajcie, może też ją przekonamy tak jak tą TV Woman, że weźmie tego Grimace Shake'a ogromnego. Halo Grimisie, stój tutaj, poczekaj sekundkę.
O, witam cię bardzo serdecznie.
Wow, ale ty jesteś wielki! Posłuchaj, dalej chcesz zbudować tego McDonalda na terenie naszego domu?
Tak, tutaj teraz będzie mój domek McDonald's.
Nie, ale czekaj! Ała, Grimisie, odłóż mnie na ziemię, dobra, o! Ja ci coś chcę pokazać, zanim zbudujesz tutaj McDonalda, patrz, co przygotowałem dla ciebie! Takiego ogromnego Grimace Shake'a!
O, co to za ogromny Grimace Shake, ale fajniusi, pysznusi pewnie.
No pewnie, że jest fajny i bardzo, ale to bardzo smaczny. Pierwszy raz widzisz takiego wielkiego, co? Musisz jedynie do niego podejść, spoko, nic ci się tutaj nie stanie.
No dobra, w sumie nie zniszczę twojego domku, chcę tego Grimace Shake'a.
Wow!
A!
Spadł! Patrzcie, Grimace spada i o, ginie. Widzowie, udało się! Pokonaliśmy również Grimisa. To teraz pora rozwalić Speakermana! O nie, przyszedł teraz Speakerman pod nasz dom. Dobra, Speakermanie, dzień dobry, witam cię najserdeczniej. Poczekaj, nie musimy się bić. Może chciałbyś na przykład takie czerwone przedmioty, co?
O, jakie fajne czerwone przedmioty, ile tutaj jest gitar i głośników, ale fajne.
Podoba ci się? No to fajnie, to co? Weź sobie je i ucieknij, co?
Nie, wiesz co? Mnie nie oszukasz jak Grimace'a i TV Woman. Nie, nie, nie oszukasz mnie.
O nie, widzowie, on się zorientował, że pokonaliśmy nieuczciwie TV Woman i Grimace'a. Dlatego musimy go teraz zniszczyć. Szybko rozwalajmy go wszystkimi brońmi. A masz, jedna, druga, trzecia.
A, ała, ała, ała.
O, jest słaby, umiera. Jest, udało nam się. Rozwaliliśmy wszystkie trzy postacie i ochroniliśmy nasz domek przed wszystkimi złymi postaciami.